W mroźną zimę 2024 roku na ulicach Polski rozbrzmiewa mrożące krew w żyłach pytanie, czy twoje marzenia o emeryturze zamienią się w koszmar niepewności finansowej. Wyobraź sobie, naród wstrzymuje oddech, emeryci trzymają się kurczowo swoich nadziei, a rządowe ogłoszenie może zniszczyć lub uratować tysiące istnień. Zimowy wiatr niesie szepty obietnicy 2200 zł, czeka na rozdysponowanie. Ale nie każdy otrzyma to koło ratunkowe. Zimna prawda jest głębsza niż grudniowy mróz, niektórzy zostaną ciepło przyjęci przez wsparcie finansowe, podczas gdy inni zostaną pozostawieni na mrozie, a ich marzenia o bezpieczeństwie powoli zamarzną. Polski Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, przemówił, a jego słowa są obosiecznym mieczem nadziei i rozczarowania. Wyobraź sobie, że stoisz w zatłoczonym pokoju i patrzysz, jak niektórzy otrzymują finansowe uściski, a inni są spychani na margines. Nie chodzi tu tylko o pieniądze, chodzi o przetrwanie, godność i ogromny ludzki koszt biurokratycznych decyzji. Kim są wybrani? Kto pozostanie w cieniu niepewności? Odpowiedź nie jest tak prosta jak czarno-biały podział. To skomplikowana mozaika przepisów, indywidualnych okoliczności i biurokratycznych labiryntów, która może sprawić, że nawet najbardziej odporne dusze zadrżą. Rozwikłajmy tę skomplikowaną układankę warstwa po warstwie. Ogłoszenie ZUS to nie tylko sprawozdanie finansowe, to ludzki dramat rozgrywający się w niezliczonych gospodarstwach domowych. Każdy emeryt ma swoją historię, całe życie składek, nadziei i marzeń skompresowanych w jednej decyzji administracyjnej. Pierwsza fala napięcia narasta wokół kwalifikowalności. Nie wszyscy emeryci automatycznie kwalifikują się do tego wsparcia finansowego. Kryteria są surowe, nieubłagane i często wydają się skomplikowanym równaniem matematycznym zaprojektowanym, aby bardziej mylić niż wyjaśniać. Niektórzy spełnią każdy wymóg z precyzją, a ich dokumentacja będzie idealną symfonią biurokratycznej harmonii. Inni znajdą się w sytuacji, w której zabraknie im zaledwie kilku punktów, a ich nadzieje będą wisieć na najcieńszych nitkach. Wyobraź sobie Marię, 68-letnią byłą nauczycielkę, która spędziła dziesięciolecia kształtując młode umysły. Skrupulatnie prowadziła każdy dokument, śledziła każdy rok pracy, przyczyniała się do rozwoju społeczeństwa z niezachwianym oddaniem. Jednak niewielki niuans administracyjny może wypchnąć ją poza krąg kwalifikacyjny. Jej historia nie jest wyjątkowa, to odzwierciedlenie systemowego wyzwania, które przekształca osobiste historie w zimne, bezosobowe statystyki. Kryteria kwalifikowalności to labirynt warunków. Lata służby, przedziały wiekowe, określone okresy składkowe, każdy element staje się potencjalną barierą. Niektórzy emeryci odkryją, że całe ich planowanie emerytalne wisi na delikatnej równowadze, zależnej od interpretacji złożonych ram prawnych.
Ale to coś więcej niż ogłoszenie finansowe. To głęboki komentarz na temat wartości społecznych, na temat tego, w jaki sposób naród decyduje się uznać i wesprzeć swoją starszą populację. Każdy odrzucony wniosek to nie tylko strata pieniężna, to oświadczenie o godności, szacunku i zaangażowaniu społecznym. Nie można przecenić wpływu psychologicznego. Dla wielu emerytów to potencjalne wsparcie oznacza coś więcej niż pieniądze. To potwierdzenie, uznanie, to koło ratunkowe w coraz trudniejszym krajobrazie gospodarczym. Lęk przed czekaniem, niepewność kwalifikacji tworzą namacalne napięcie, które rezonuje w rodzinach i społecznościach. Rozważ wymagane przygotowanie. Emeryci muszą poruszać się po skomplikowanym labiryncie administracyjnym, gromadząc dokumenty, rozumiejąc skomplikowane wymagania, potencjalnie szukając wskazówek prawnych lub administracyjnych. To proces, który wymaga nie tylko papierkowej roboty, ale także odporności emocjonalnej. Wymiar geograficzny dodaje kolejną warstwę złożoności. Emeryci miejscy i wiejscy mogą doświadczać drastycznie różnych ścieżek do kwalifikacji. Zasoby, dostęp do informacji i lokalne wsparcie administracyjne mogą znacząco wpłynąć na szanse otrzymania wsparcia. Eksperci ekonomiczni twierdzą, że nie jest to tylko kwestia indywidualna, to odzwierciedlenie szerszych wyzwań społecznych. Mechanizm wsparcia emerytalnego ujawnia głębsze problemy strukturalne w systemach zabezpieczenia społecznego. Każdy odrzucony wniosek jest objawem większej złożoności gospodarczej i administracyjnej. Technologia odgrywa kluczową rolę w tym współczesnym dramacie administracyjnym. Platformy internetowe, dokumentacja cyfrowa, zautomatyzowane procesy przesiewowe stają się nowymi strażnikami wsparcia finansowego. Dla niektórych osób starszych poruszanie się po tych cyfrowych krajobrazach jest tak samo trudne, jak wspinaczka na górę. Ludzkie historie kryjące się za tymi liczbami są głębokie. Każde odrzucone zgłoszenie to całe życie pracy, wkładu i nadziei. To nie są tylko statystyki, to opowieści o walce, odporności i przetrwaniu. Badania psychologiczne sugerują, że takie procesy administracyjne mogą wywoływać znaczące reakcje stresowe. Niepewność, czekanie, potencjalne rozczarowanie tworzą one złożony krajobraz emocjonalny, który wykracza daleko poza same implikacje finansowe. Lokalne społeczności stają się krytycznymi sieciami wsparcia. Stowarzyszenia sąsiedzkie, centra społecznościowe i nieformalne grupy wsparcia wyłaniają się jako kluczowe kanały informacji i wsparcia emocjonalnego. Stają się czymś więcej niż strukturami społecznymi, przekształcają się w linię życia nadziei i praktycznej pomocy.
Rola rodziny staje się najważniejsza. Dorosłe dzieci mogą nie tylko wspierać emocjonalnie swoich starszych rodziców, ale także stać się nawigatorami skomplikowanych procesów administracyjnych. Ciężar zrozumienia, interpretacji i potencjalnego kwestionowania decyzji biurokratycznych spoczywa na wielu pokoleniach. Eksperci prawni podkreślają możliwość odwołań, kwestionowania decyzji. Ale ta droga nie jest prosta. Wymaga zrozumienia, dokumentacji, a często zasobów finansowych, które mogą być poza zasięgiem wielu emerytów. Ogłoszenie wywołuje efekt dominy wykraczający poza bezpośrednie implikacje finansowe. Lokalne gospodarki, systemy opieki zdrowotnej, struktury wsparcia społeczności, wszystkie są pośrednio dotknięte tym złożonym mechanizmem alokacji. Wzory migracji i zmiany demograficzne dodają kolejną warstwę złożoności. Emeryci, którzy mogli częściowo pracować za granicą, ci z przerwaną historią pracy, znajdują się w szczególnie trudnych sytuacjach. Język biurokracji staje się krytycznym narzędziem. Zrozumienie oficjalnej komunikacji, interpretowanie złożonej terminologii prawnej to umiejętności przetrwania w poruszaniu się po systemie. Każdy akapit ogłoszenia ZUS ma znaczenie. Każda klauzula staje się potencjalną bramą lub barierą do wsparcia finansowego. Precyzja języka przekształca abstrakcyjne przepisy w konkretne ludzkie doświadczenia. Opieka zdrowotna w głęboki sposób przeplata się ze wsparciem finansowym. Dla wielu emerytów to wsparcie nie jest luksusem, to krytyczny element utrzymania zdrowia, dostępu do opieki medycznej i utrzymania podstawowych standardów życia. Perspektywa pokoleniowa staje się kluczowa. Młodsze pokolenia obserwują i uczą się, jak społeczeństwo traktuje swoich starszych. Każda decyzja administracyjna staje się lekcją wartości społecznych, solidarności międzypokoleniowej. Nie można ignorować implikacji politycznych. Decyzje dotyczące zabezpieczenia społecznego nie są podejmowane w izolacji. Odzwierciedlają szersze priorytety polityczne, strategie ekonomiczne i zobowiązania społeczne. Wraz z nadejściem zimy w Polsce, ogłoszenie ZUS staje się czymś więcej niż sprawozdaniem finansowym. To złożona narracja o godności człowieka, złożoności administracyjnej i mechanizmach wsparcia społecznego. Narasta napięcie, historie się przeplatają, a ostateczne pytanie pozostaje, w tym zawiłym tańcu biurokracji i ludzkich potrzeb, kto znajdzie się w objęciach wsparcia, a kto zostanie pozostawiony na lodzie.